Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie i cieplutko. Dzisiaj miałbym tylko krótką, małą garść informacji na temat naszej ostatniej akcji Jest We Can CAN dwa tysiące dwadzieścia cztery, na temat naszej akcji CAN. Prosiliście bowiem, żebyśmy dali znać z Pawłem, jak ta akcja mm, przeszła, czy się w ogóle udała, bo niektórzy z Was się do dzisiaj martwią i piszą do nas maile, dzwonią i tak dalej. Mieliśmy dać wprawdzie znać już troszkę wcześniej, ale niestety, jak słyszeliście, i Paweł i ja troszeczkę się pochorowaliśmy, jeszcze nas trzymają niektóre dolegliwości, ale no śpieszę dzisiaj, na chwilę wpadłem do firmy, żeby Wam przekazać tę informację. Tak jest Weekend dwa tysiące CAN dwa tysiące dwadzieścia cztery. Możemy uznać, że akcja się udała. E, powiem Wam, że zaskoczyło nas z Pawłem jedna rzecz, nas zaskoczyła, ale to diametralnie, drastycznie. Tego się w ogóle nie spodziewaliśmy. Nie chodzi nam tu o liczby zamówień, no bo ja tu nie będę dzisiaj szczegółowych informacji podawał ani kwot, ale mogę Wam poda- podać informację, co nas zaskoczyło. Jak wiecie, mieliśmy sobie według nas opracowane pewne minimalne liczby produktów, które tam trzeba było, które musieliście zamówić u nas, żeby nam się opłacało je robić. W razie czego, gdyby nie osiąg-, gdybyśmy nie osiągnęli tych minimów, no to musielibyśmy niestety, moi drodzy, z-, zwracać pieniążki. Tymczasem wszystkie produkty jakby zostały przez Was nabyte w wersjach tych minimalnych liczbach, ale no słuchajcie, od dawien dawna no, sporo ludzi mówiło, że ten oktopus pełny CanLean, ta najdroższa wersja, to jest niestety za droga, czy będzie coś tańszego i tak dalej. No i w sumie akcja powstała głównie dlatego, że nalegaliście i napieraliście na nas, żeby stworzyć coś tańszego, nawet bez obsługi magistrali Lean. No to stworzyliśmy mikrooktopusa i sądziliśmy, że tych mikrooktopusów sprzeda się najwięcej, że wy na-, najbardziej będziecie tym produktem zainteresowani, a o wiele mniej tym produktem najdroższym Octopus CanLean, którego nawet powiedziałbym za mocno nie reklamowaliśmy, ponieważ e, jak nazwaliśmy to nawet jako Octopus CanLean dla konesera, czyli dla tych, którzy już go znają, słyszeli o nim, y, albo od osób, które mają z nim doświadczenia z nasze, i o naszym programie Can Shark i tak dalej. Moi drodzy, <laughs> no i, i tu nastąpiło, powiem Wam, no szaleństwo. Drastycznie więcej sprzedało się i zakupiliście tych najdroższych rozwiązań, nie wiem czemu, niż tych tańszych mikrooktopusów. Słuchajcie, no to myślę, że to jest taka pewna ciekawostka, no bo jednak się okazuje, że wiele osób też później pisało nam, że a, miałem kupić mikrooktopus'a, ale stwierdziłem, że warto dopłacić i już mieć tą super pełną wersję, bo a nuż nie znam dnia i nocy, kiedy może mi się przydać obsługa magistrali Lean. No i tym sposobem, no powiem Wam, że No, żeby dać jakieś, no bo jak mówię drastycznie więcej, no to jak to porównać? No powiedziałbym trzydzieści procent do siedemdziesięciu procent. trzydzieści procent mikrooktopusów, a siedemdziesiąt procent pełnych oktopusów CanLin. A jak mówiliśmy, słuchajcie, akcja, jeśli chodzi przynajmniej o pełne oktopusy, była przygotowana tylko i wyłącznie na produkcję tylu oktopusów pełnych, ile zostanie zakupionych w przedsprzedaży i więcej nie będzie. One nie trafią do sklepu. Chyba że znowu nas kiedyś zamęczycie i spowodujecie, że żeby wprowadzić to do produkcji, no to może wtedy. Natomiast mikrooktopusów może będzie troszkę nad wyraz, żeby w razie czego ktoś mógł sobie też kupić mikrooktopus'a później po akcji. Natomiast na dzisiaj niektórych produktów mamy, mamy wstrzymaną w ogóle sprzedaż Candiac Lightów, CanShieldów, bo one też są raczej produkowane tylko pod konkretne zamówienia. Także słuchajcie, dziękuję Wam wszystkim za zainteresowanie naszymi produktami. Oczywiście jak zwykle było wielu hejtusiów, którzy próbowali hejtować, ale po nas to spływa jak po kaczce z uwagi na to, że to nie była akcja ogólna, tak jak kiedyś pięć lat temu, gdzie w ogóle startowaliśmy i pokazywaliśmy Wam nowość. O wiele łatwiej na rynku się utrzymać i zaistnieć, gdy już jakiś produkt jest znany. Owszem, on był drogi i nie był aż tak sprzedawany, a na magazynie ciężko trzymać, szczególnie po pandemii, gdy wzrosły ogólnie części koszty komponentów elektronicznych, to ciężko go było nam produkować. Ale przy okazji takiej akcji stwierdziliśmy, że jak to się mówi, dla konesera przyda się może coś takiego. No i się udało, zatem ogłaszam wszemi wobec, że akcja Yes We Can dwa tysiące dwadzieścia cztery się udała. Dziękujemy Wam wszystkim. Oczywiście pamiętajcie, że e, tak jak Paweł mówił, no ta, ta wysyłka i produkcja będzie, znaczy produkcja już będzie się, staramy się, żeby się odbyła w tym roku, natomiast e, będą mm, wysyłki raczej dopiero w styczniu robione, więc no miejcie tutaj cierpliwość. I może na sam koniec jeszcze jedną drobną ciekawostkę Wam sprzedam. Otóż pokazywałem Wam chyba dwukrotnie już w jakichś filmikach moim na YouTubie w zapowiedziach mikrooktopusa, że to będzie taka płytka mainboard, a na nią będzie nakładany bardzo mocno zmodyfikowany CanShield. Otóż niestety w, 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 widzicie, już mi się język plącze, wobec kolejnych prototypów, namysłów, burzy mózgów okazało się nie, nie będzie to taka składanka, nie będzie to składak na kanapkę. Mikro Octopus będzie też oddzielną, niezależną płytką, mainboardem z głównym mikrokontrolerem A T dziewięćdziesiąt K sto dwadzieścia osiem i będzie służył tylko do kana i stąd też właśnie on będzie mógł być nawet, bym powiedział, no wychodzi to ciut drożej niż by to składać z CanShieldów dla nas, no ale tu słowo się rzekło, to my Wam ceny już, broń Boże, nie zwiększamy. Mamy dla Was właśnie dobrą informację, że ten płyt, ta płyta, ten mainboard, a to wiecie dlaczego koszty rosną nam, ale nam, no już pozostawiamy sobie, z uwagi na to, że musimy na pewno wykonać jeszcze z nim nie jeden zapewne prototyp, ale może ze dwa, a może i ze trzy, dopiero trzecia wersja na przykład będzie już wersję ostateczną, która będzie do Was wysyłana po produkcji. Zatem to by było na tyle. Mam nadzieję, że taka krótka informacja wszemi wobec Was ucieszy. Pozdrawiam Was serdecznie jeszcze raz, dziękuję i liczę również na łapki w górę w takim filmiku na YouTubie, jeśli jesteście zadowoleni z naszych produktów. To by było na tyle. Hejo, na razie.